Przechodzi właśnie testy. Jeden z nich odbył się stosunkowo niedawno i stosunkowo niedaleko od Polski. 3 września 2025 roku jeden z amerykańskich B-2 Spirit znalazł się w przestrzeni powietrznej sojuszniczej Norwegii. Maszyna amerykańska wystartowała z bazy Whiteman. Na jej pokładzie znajdował się oczywiście zestaw Quicksink, który został zrzucony na cel morski. Testy poligonowe nowego amerykańskiego uzbrojenia, przeznaczonego do zwalczania celów morskich, prowadzone wspólnie z królewskimi norweskimi siłami powietrznymi, które przeznaczyły do zabezpieczenia działań realizowanych przez Amerykanów cztery samoloty wielozadaniowe piątej generacji F-35, dobiegły już końca. Natomiast Norwegowie to generalnie jeden z tych nielicznych krajów na świecie, a w zasadzie jedyne siły powietrzne na świecie, które całkowicie opierają się na samolotach piątej generacji F-35, po tym jak państwo to zrezygnowało z dalszej eksploatacji samolotów wielozadaniowych czwartej generacji F-16, które są obecnie sprzedawane m.in. Rumunom, a część trafiła na Ukrainę. Oprócz norweskich samolotów piątej generacji, operacja przeprowadzona wspólnie przez Norwegów i Amerykanów była zabezpieczona przez samolot patrolowy P-8 Poseidon, wydzielony do realizacji zadania przez amerykańską marynarkę wojenną. Natomiast amerykańskie siły powietrzne zdecydowały się przeznaczyć do wsparcia działań realizowanych przez załogę bombowca B-2 latającą cysternę KC-135 Stratotanker, która wchodzi w skład amerykańskiego setnego skrzydła tankowania powietrznego, które na co dzień stacjonuje na terenie brytyjskiej bazy lotniczej RAF Mildenhall w Suffolk. Amerykanie poinformowali, że samolot B-2 wykorzystał precyzyjnie kierowaną amunicję Quicksink do przeprowadzenia ataku i zatopienia celu morskiego. Zdjęcia publikowane przez dowództwo amerykańskiego lotnictwa strategicznego przedstawiają techników ładujących na pokład bombowca B-2 Quicksinka na terenie bazy lotniczej Whiteman. Amerykanie poinformowali, że w testach nowego uzbrojenia brały udział pododdziały wchodzące w skład 53. skrzydła stacjonującego na stałe na terenie bazy lotniczej Eglin na Florydzie, która odpowiada za testowanie nowych możliwości operacyjnych oraz ocenę zdolności bojowych. Pułkownik Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych Scott Gunn stwierdził, że ten test jest wyraźnym przykładem tego, jak współpracujemy z zaufanymi sojusznikami, aby szybciej i mądrzej wdrażać nowe możliwości. Według amerykańskich władz zadanie zrealizowane przez załogę bombowca B-2 potwierdziło trwałe zalety B-2, w tym jego zdolności stealth, zasięg i elastyczność w zakresie przenoszonych ładunków, jednocześnie wzmacniając i rozwijając jego zdolność do prowadzenia ataków na cele morskie.